Ministerskie na trzech kierunkach. Najbardziej wolnościowy poseł ósmej kadencji Sejmu nigdy nie zagłosował za podwyższenie podatków lub zwiększeniem rozdawnictwa. Przed Państwem Jacek Wilk.
Dobry wieczór. Szczerze mówiąc, to trochę wam współczuję, bo przed wami pewnie tak myślicie, kolejne nudne przemówienie, jakieś puste frazesy, jakieś czcze obietnice. Czego tutaj słuchać? Więc pomyślałem sobie, kiedy tutaj jechałem do was, że opowiem wam na początek historię pewnego człowieka, o którym na pewno wszyscy słyszeliście, a sądzę, że nie wszystko o nim wiecie. Ten człowiek to Henry Ford. Henry Ford, wynalazca, konstruktor samochodów, twórca wielkiej fabryki Ford Motor Company. Ford był właściwie samoukiem, do wszystkiego doszedł sam. Był, można powiedzieć, geniuszem. Ale miał jedną taką wspaniałą cechę, która odróżnia ludzi wielkich od naprawdę wybitnych. Otóż Henry Ford znał swoje ograniczenia. Wiedział, że nie jest alfą i omegą we wszystkim. Wiedział, że czasem musi się oprzeć o ludzi mądrzejszych, że musi mieć pomoc od fachowców, że trzeba umieć współpracować z ekspertami w różnych dziedzinach. Dlatego pewnego razu ogłosił konkurs na menedżera w swojej fabryce. Po długich eliminacjach zgłosiło się dwóch kandydatów. Przeszło do samego końca i zostali zaproszeni przez Forda na kolację. Przyszli na kolację. Kolacja bardzo miło przebiegała, rozmawiali na różne tematy w ogóle niezwiązane z fabryką. I na końcu już po tej kolacji Ford powiedział do jednego: ty zostajesz, a tobie już dziękuję. I ten, któremu Ford podziękował, podszedł do niego i zapytał: Panie Ford, szanuję pana decyzję, ale niech mi pan powie, dlaczego pan wybrał mojego konkurenta, a nie mnie? I Ford wtedy powiedział: miałem dwa bardzo ważne powody. Pierwszy powód był taki, że kiedy wszedłeś do restauracji i dostałeś steka, to od razu go posoliłeś, a twój konkurent najpierw spróbował. Ja uważam, powiedział Ford, że zanim coś się naprawia, trzeba wiedzieć, jak to działa. Ale był jeszcze jeden bardzo ważny powód. Kiedy wszedłeś do restauracji, przywitałeś się tylko ze mną, a twój konkurent przywitał się ze wszystkimi. Kelnerami, kucharzem i dopiero na końcu ze mną. Ja uważam, powiedział Ford, że w mojej fabryce trzeba umieć rozmawiać ze wszystkimi. I spójrzcie, moi drodzy, jaki to jest świetny przepis na dobrego polityka. Polityk przede wszystkim musi znać swoje ograniczenia, musi umieć słuchać mądrzejszych od siebie, musi się uczyć całe życie.
Po drugie, musi wiedzieć, jak coś działa, żeby to poprawić. Po trzecie, musi umieć rozmawiać z ludźmi, bo jak tego nie umie, to niczego nie osiągnie. I te wszystkie cechy miał Ford, a teraz zastanówcie się, spójrzcie na obecnych polityków, na naszą partię rządzącą, pożalcie Boże, i się zastanówcie, czy takie cechy oni posiadają. Ale jest jeszcze jedna bardzo ważna cecha, która musi być cechą prawdziwego polityka, który chce zmian. To jest odwaga. I ostatnie trzy lata pokazały bardzo dokładnie, moi drodzy, kto jest odważny, kto się nie boi iść przeciw, kto odważnie głosi to, w co wierzy, do czego jest przekonany, kto rzeczywiście działa na rzecz wolności, a kto tak naprawdę tylko uprawia koniunkturę polityczną tu i teraz, komu tylko zależy na tym, żeby być w Sejmie dla diety, dla apanaży i tak dalej, i tak dalej. Nie ma żadnych wątpliwości, że potrzebujemy teraz ludzi odważnych. Człowiek odważny nie boi się popełniać błędów, nie boi się brać ryzyka na swoje ramiona. Człowiek odważny chce być wolny. A wiecie, na czym polega wolność? Są takie trzy elementy, które odróżniają człowieka wolnego od niewolnika. Pierwszy to jest prawo do swojego ciała, tak żeby mu nikt nie ingerował w jego ciało, na przykład nie zmuszał do szczepień. Drugi to jest prawo do władania swoją majętnością. Nikt nie może go tej majętności pozbawić. Poza symbolicznymi podatkami to nie powinno mieć miejsca. I trzecia rzecz, prawo do broni, żeby bronić pierwszego i drugiego. Żeby móc się obronić przed rządem, na przykład też przed rządem, bo rząd nie jest w stanie rozwiązać żadnego problemu, bo to rząd jest największym problemem. Widziałem to wiele razy w poprzedniej kadencji Sejmu jako poseł, kiedy ogromna większość ustaw przechodzi nieczytana przez żadnego posła. Byłem wielokroć, kilkadziesiąt razy jedynym posłem, który głosował przeciw, bo przeczytałem te ustawy i wiedziałem, jak bardzo są szkodliwe. Mam doświadczenie w prowadzeniu zespołów parlamentarnych i mam przykrą satysfakcję, bo o tym, że taka katastrofa energetyczna jak teraz będzie, mówiłem pięć lat temu. Dokładnie przewidywałem, kiedy założyłem zespół parlamentarny do spraw kopalni krupińskich i technologii podziemnego zgazowania węgla, ostrzegałem, że tak się właśnie stanie, że jeżeli Polska nie będzie szła swoją drogą, swojej niezależności, to prędzej czy później skończy jako bankrut. Dlaczego? Bo miałem wokół siebie ekspertów i miałem tę wiedzę, miałem tę świadomość. Potrzebujemy pokolenia wolności. Potrzebujemy jej też teraz tutaj, właśnie w tym miejscu w Łodzi. Pamiętacie tę piękną scenę z filmu Ziemia obiecana, gdzie Karol Borowiecki, Max Baum i Moritz Welt stoją na pustym polu i mówią: ja nie mam nic, ty nie masz nic, on nie ma nic. W sam raz, wszyscy razem mamy w sam raz tyle, żeby zbudować wielką fabrykę. I zbudowali tę fabrykę. Nie mieli nic, ale mieli wolę, determinację, wizję. Byli przedsiębiorczy. Polacy są najbardziej przedsiębiorczym narodem w Europie.
I jednym z najbardziej na świecie. Wystarczy nie przeszkadzać. A zwłaszcza w takim miejscu jak tu. Łódź powstała, można powiedzieć, na Greenfieldzie, na, na polu, bo byli ludzie, którzy chcieli ją budować. To nie jest problem zrobić to ponownie, tylko nie można przeszkadzać. Potrzebna nam jest wielka wizja. Uczyńmy Łódź wielką na nowo. Jak to zrobić? Pięć lat temu gościłem w Sejmie takiego Chińczyka, autora książki, już teraz chyba w trzech albo czterech tomach, Wojna o pieniądz. Przedstawił na wykresie magistralę nowego jedwabnego szlaku. Wizja tysiąclecia, projekt tysiąclecia. Wiecie, gdzie się kończył? Dokładnie w środku Europy. Dokładnie w środku Polski. Co jest w środku Europy? Co jest w środku Polski? Łódź. Łódź jest sercem Polski, jednocześnie sercem Europy. Ma wspaniałe możliwości rozwoju. Ma idealne położenie. Wystarczy nie przeszkadzać. Ale właśnie dlatego nam jest potrzebne teraz pokolenie wolności w Sejmie, pokolenie fachowców, którzy potrafią to zrobić. W mojej szufladzie od lat jest nowa wersja ustawy Wilczka. Pamiętacie pewnie, wielu z Was pewnie pamięta, że to za czasów ustawy Wilczka Polska wybuchła gospodarczo, mimo że nie było telefonu, system bankowy praktycznie nie działał, wszystko było w powijakach. Polacy rzucili się do pracy. Trzy miliony przedsiębiorstw w dwa lata. Polacy wtedy, to był jedyny okres, kiedy Polacy wracali do Polski, przyjeżdżali tutaj, rozwijali swoją, swoją inicjatywę, bo rząd im przestał przeszkadzać. To się da zrobić, to się da powtórzyć, to się da przywrócić. Wystarczy, jeśli raz zadziałało, wystarczy to ponownie przywrócić. Jak to zrobić? W Sejmie, tak jak już mówiłem na debacie prawyborczej, w pierwszym tygodniu założę zespół do rozwoju i modernizacji Łodzi. Zastanowimy się wszyscy wspólnie, z posłami z tej okolicy, z radnymi, z działaczami, z przedsiębiorcami, jak zrobić, żeby odblokować tutaj działalność. Moje pomysły są następujące. Specjalna strefa ekonomiczna łódzka, zniesienie podatku od y, dochodu, zniesienie podatku dochodowego, zawieszenie podatku od nieruchomości na jakiś czas, ale przede wszystkim w dłuższej, dłuższej, dłuższej perspektywie ten odważny, śmiały projekt, nie bójmy się go, doprowadźmy nowy jedwabny szlak do Łodzi, zbudujmy tę magistralę, idźmy po to, uczyńmy Łódź na nowo wielką, to jest to hasło. Ale to nie wszystko. Ja miałem też zespół parlamentarny do spraw nowych technologii, do spraw blockchain i kryptowalut. Dlatego, bazując na tym doświadczeniu, stworzę projekt e-poseł z Łodzi. Każdy projekt, jaki będzie zgłoszony w zakresie związanym z Łodzią, będzie mógł być Opiniowany i głosowany przez internet. Każdy mieszkaniec regionu będzie mógł przez internet zgłosić swój projekt, będzie mógł go omówić, będzie mógł go opiniować i będzie mógł przez internet zagłosować nad tym projektem. Każdy będzie mógł w tym uczestniczyć. Mam nadzieję, że to będzie pierwszy krok do rzeczy bardzo ważnej, która też uruchomi inicjatywę, zwłaszcza młodych ludzi. Krok w stronę tego, abyśmy w końcu uruchomili głosowanie przez internet. Dlaczego do tej pory to jeszcze nie funkcjonuje? To już dawno powinno funkcjonować. Więc są nam potrzebne wielkie i śmiałe wizje, które jesteśmy w stanie zrealizować, do których mamy doświadczenie. Wiemy, jak to zrobić. Mamy odwagę, mamy determinację, mamy doświadczenie. I mamy przede wszystkim jedną bardzo ważną rzecz. Być może jest to bardzo prawdopodobne, że w najbliższej kadencji to właśnie Konfederacja będzie tym języczkiem uwagi, który będzie przeważał, przeważał w Sejmie w jedną albo w drugą stronę. To jest ten moment, to jest to nasze pięć minut. My jesteśmy gotowi, mamy ustawy, to o których mówiłem, ustawicz, a mamy też ustawę mojego autorstwa o powszechnym jednolitym podatku przychodowym, stawka pięć procent, zastępujący dwanaście różnych podatków, mieszcząca się ustawa na pięciu stronach, tak prosta w konstrukcji i poborze, że nie potrzeba nawet księgowych. Mamy też projekt konstytucji już do zupełnie nowego ustroju Polski. Wszystko to jest. Wystarczy sobie dać szansę. Widzę, że muszę kończyć chyba już powoli, tak? Szanowni Państwo, mógłbym jeszcze długo, bo lubię przemawiać i lubię opowiadać, ale wszystko, co dobre, się kończy. Nie będę mówił Wam, na kogo macie głosować. Jestem pewien, że zagłosujecie mądrze. Nie będę jak ten osioł ze Shreka krzyczał ja, ja, wybierz mnie. Na pewno wybierzecie mądrze. Życzę, żebyście sobie i Wam, żebyście wyjechali z tego zjazdu zadowoleni i pełni optymizmu na przyszłość. Uczyńmy Łódź na nowo wielką. Bardzo dziękuję Państwu.